Autoportret. Zaprasza Marcin Bałtryk, Puls Biznesu.
Autoportret. Zapraszam, Mateusz Żuchowski, Classic Auto.
Tydzień temu jeździliśmy Rolls-Royce'ami.
Dzisiaj przesiadamy się do modelu marki, którą wiele osób, ym, że tak powiem, przypisuje im rolę bycia konkurentem Rolls-Royce'a, przy czym same te firmy nie lubią tego określenia i ja je trochę rozumiem. To jest trochę co innego. Takie y, określenie, które poznałem od jednego z, z, z naszych wspólnych znajomych pracujących w Rolls-Royce'ie, że można sytuację pomiędzy tymi dwoma firmami, a właściwie różnice w tych produktach, przedstawić w taki sposób, że podczas gdy Rolls-Royce to jest jakby strój wieczorowy z białą koszulą i muchą, to ta druga marka jest powiedzmy bardziej takim tweedowym garniturem i rozpiętą koszulą. O.
Czyli mamy taki, taki troszkę
Bardziej
casualowy.
casual, casualowy, tak. Dzisiaj casualowe przedstawienie
Casualowy, tak. Można też się porównać do, no powiedzmy, konkurujących ze sobą braci, ale to też nie w taki sposób, że konkurujemy, tylko bardziej patrzymy, co ty robisz i... No ale zaraz do tego dojdziemy, bo ale zanim dojdziemy, bo to Bentley, jak w, tak jak w przypadku Rolls-Royce'a, mm, swoją nazwę wziął od nazwiska założyciela
kolejnego bardzo charyzmatycznego, kolejnego zresztą wyrastającego w takich samych realiach jak jeden z założycieli Rolls-Royce'a.
i Rolls-Royce'a.
Przy czym tutaj mówimy o nie tej stronie arystokratycznej związanej z wielkimi pieniędzmi, ale jakby z trudną rzeczywistością, która zresztą doprowadziła Waltera Owena Bentleya do tej samej firmy, o której mówiliśmy już tydzień temu, to znaczy Great Northern Railway.
Tak.
Gdzie...
Został inżynierem kolejowym, podobnie jak kolega z Rolls-Royce'a.
Tak.
I też tam w tej samej firmie przyglądał się pracującym maszynom kolejowym i nasiąkał no, miłością do maszyn, bo to jeszcze były maszyny pewnie parowe. Sam Walter Owen Bentley urodził się w tysiąc dziewięćset, przepraszam, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku zmarł. Urodził się blisko sto lat wcześniej, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku.
Oczywiście w Wielkiej Brytanii. I jak wspomnieliśmy, pracował w, jako inżynier kolejowy, ale nie pochodził z bogatej rodziny. To była chyba czwórka, czwórka e, rodzeństwa.
No ale tam więcej chyba jeszcze było. Nie, on był y, dziewiątym, on był dziewiątym dzieckiem Alfreda, tak.
On był dziewiątym, tak, on był dziewiątym dzieckiem, tak, czyli to, to wielodzietna rodzina, oczywiście nie przelewało się, no ale Walter, jak wielu jego rówieśników, zafascynowany maszynami, dążył do tego, żeby te maszyny poznawać i e, ujarzmiać.
Jak zresztą też jeden z jego braci, z którymi założył pierwszą firmę w tysiąc dziewięćset dwunastym, tak, w tysiąc dziewięćset dwunastym Bentley Bentley, e, która e, no właściwie wtedy była też tylko dystrybutorem samochodów, podobnie jak pierwsza firma Charlesa Rollsa, e, ale w kilka lat później, no właściwie po wybuchu pierwszej wojny, znaczy po zakończeniu pierwszej wojny światowej, założył firmę Bentley Motors, od której zaczyna się właściwie ta zasadnicza część historii Bentleya.
Bentley and Bentley Company. Pierwszej wojny światowej.
Właściwie nawet nie zaczyna się tak bardzo od produkcji czy, czy sprzedaży pierwszego modelu, czyli Bentleya Three Liter, tylko od startu w Le Mans. W dwudziestym trzecim roku miał miejsce pierwszy wyścig, ten dwudziestoczterogodzinny klasyk, który jest do tej pory kontynuowany.
Tak.
W, tam zajął Bentley jako producent czwarte miejsce, ale już rok później, czyli w drugiej edycji wyścigu, wygrał. I to była wielka rzecz, która była przełomem dla, dla całej firmy. Wyniosła Bentleya na, na całkiem nowy poziom rozpoznawalności, ale także popularności, co bardzo szybko, bo już rok później przyczyniło się do tego, że przy bardzo rozdmuchanej produkcji, przy wielkości firmy, w kolejnym roku sukcesu w Le Mans nie udało się powtórzyć, co doprowadziło, jak widać, bardzo szybko, właściwie już mogło doprowadzić do końca tej całej historii, ponieważ firma popadła w bardzo poważne tarapaty finansowe, ale wybawił ją z tego kryzysu jeden z zafascynowanych klientów i kierowców wyścigowych Bentleya, czyli Wolf Barnato.
Tutaj wśród klientów właśnie patrzę na bardzo ładne zdjęcie z, z czasów dziewięćset dziewiętnastego roku, o którym mówisz, i, i, i historia tego modelu trzy litry, też niezbyt wyszukana nazwa, trwała przez tam dziesięć lat do dwudziestego dziewiątego roku chyba ten samochód był produ-, produkowany i, i w, w tych latach między dwadzieścia cztery a dwadzieścia siedem startował w, w Le Mans.
Mhm, tak.
Z ciekawostek, silnik miał trzy litry i po moc osiemdziesięciu koni mechanicznych.
Mm, no, kawał mocy na tamten czas.
To było dużo.
Oferowany był w trzech wersjach. Kojarzy mi się to z whisky, bo bazowa się nazywa Blue Label, była Red Label i, i Green Label. Ta ostatnia mogła się rozpędzić do stu sześćdziesięciu jeden kilometrów na godzinę, co w, jak spojrzeć na konstrukcję jego samochodu, było naprawdę dużym wyzwaniem. Ale nie o tym mówię. Wśród klientów, którzy kupili ten samochód od, od Bentleya, był wspomniany już w historii o Rolls-Royce Edward ósmy, a tak sam, ta, także sam król Jerzy szósty. Także Bentley dzięki sukcesom w wyścigach, a wtedy chyba tylko tak się trafiało do świadomości potencjalnych klientów, tak działa marketing, <laughs> no trafił do tych najwyższych sfer.
Tak działał marketing, tak. Znaczy właściwie wyścigi wtedy miały dość szczególną rolę i też one wiele mówią o charakterze Bentleya, to znaczy nasze obecne wyobrażenie wyścigów i to, jak wtedy wyglądały wyścigi, to były dwie różne rzeczy. To znaczy drogi wtedy właściwie no, nie istniały, nie było właściwie koncepcji asfaltowych dróg. Nawet te największe, najpoważniejsze wyścigi odbywały się na drogach szutrowych, często dziurawych, więc tam jakby promowane były nie konstrukcje bardzo wybiegające w przyszłość, czy lekkie, czy jakoś takie bardzo innowacyjne. To wszystko są koncepcje dopiero powojenne. Lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte producenci francuscy czy brytyjscy doprowadzili do tej takiej większej wydajności, do tego zwrotu wyścigów w stronę takich czystych osiągów. Przed wojną chodziło przede wszystkim o to, żeby samochód dojechał do mety. To były jakby konstrukcje siermiężne, wielkie, ciężkie.
To świadczyło o niezawodności, niezawodności konstrukcji.
Tak, i to, że któryś samochód dojechał do mety, jeszcze dojechał jako pierwszy, to świadczyło o tym, mm, to jest po prostu kawał solidnej maszyny, na której mogę polegać. Jakość samochodu była mierzona w jego trwałości. Ta luksus polegał po prostu na zaufaniu do, do maszyny. I to jest to, czym, no zresztą, co zresztą doprowadzało do wielkiej irytacji niejakiego Ettore Bugattiego, firma Bugatti, bardzo
Na pewno trafi do autoportretów w przyszłości
tak, szacowna, też wspaniała firma do tej pory, znaczy w tej chwili znów jeden z największych twórców naj, najwspanialszych samochodów, Ettore Bugatti, znaczy to jest trochę legenda, ale, ale tak się mówi, że, że on mówił z kolei, że samochody Bentleya to były najszybsze lokomotywy świata. Co w, w pewien sposób wcale nie było obrazą, myślę, dla samego Waltera Owena z, w pierwszej kolejności dlatego, że no jakby <laughs> sam wywodził się z tego rzeczywiście ze, ze świata, z kolejowego świata, ale z drugiej strony pokazywało, że ta solidność tych konstrukcji, ich taki niewzruszony pęd do przodu rzeczywiście w tych samochodach był zawarty.
kolejowego świata.
Przy czym jeśli mówimy o tych, o, o tych latach dwudziestych, trzydziestych, kolejny element, który przyczyniał się do sukcesu Bentleya, to W tych wyścigach też właściwie była zawarta część firmy, urok, urok tej firmy, który właściwie można powiedzieć, że to było takie wydarzenie towarzyskie, to znaczy wokół marki Bentley zgromadziło się zamożne grono playboyów, takich właśnie jak Wolf Barnato. Jeśli kojarzycie sceny z filmu Wielki Gatsby, to właściwie ten duch tych, tych, tych zabaw, tego blichtru tamtych czasów, to było dokładnie to, co było rzeczywistością tej, tego grona osób nazywanego Bentley Boys. I w takich, w takich okolicznościach ta marka się rozwijała i, i była istotną częścią tego życia ówczesnych, bardziej majętnych, młodych dżentelmenów z Wielkiej Brytanii. No przy czym ta historia rzeczywiście byłaby bardzo słodka, gdyby nie to, że już kilka lat po, po założeniu firmy ona została Wolfowi Barnato sprzedana, który z kolei znów dość szybko, bo w trzydziestym pierwszym roku stracił po prostu zwyczajnie zainteresowanie tą firmą i
Firma trafiła pod skrzydła Rolls-Royce'a.
tak, i trafiła po skrzydła Rolls-Royce'a, który, który właściwie <laughs> znowu, bo to jak teraz historia jest przedstawiana jakoś w książkach, brzmi jakoś tak strasznie dumnie, oczywiście lubimy o tym myśleć w jakiś taki sposób sentymentalny, z estymą, ale co zrobił Rolls-Royce?
Z estymą, tak.
Rolls-Royce kupił tą firmę dlatego, że wiedział, że to było wrogie przejęcie zwyczajnie. Po prostu wiedział, że to jest firma, która mu zagraża, więc co zrobił? Po prostu jak ją przejął, zamknął projekty rozwojowe kolejnych modeli Bentleya, zniszczył maszyny, które te Bentleye budowały i generalnie stwierdził, że no jakby pozamiatane i sprawa jest rozwiązana.
Pozamiatane. Tak, bo musimy też pewnie do, dorzucić, bo Rolls-Royce jakby mniej jest kojarzony z wyścigami niż Bentley, e, chociaż na pewno w wyścigach właściciele Rolls-Royce'ów startowali. Natomiast tym pewnie kamieniem milowym to jest wydarzenie z trzydziestego roku, czyli chwilę przed e, tym wrogim przejęciem, jak to ładnie określiłeś. E, czyli to wyzwanie, które sobie postawił Bentley, że on, sport oczywiście jest dla niego istotny, bo w ten sposób zdobywa serca i imponuje tym Bentley Boys, o których wspominałeś. Natomiast to wyzwanie sto mil na godzinę w kompletnej ciszy, które sobie postawił i budowanie silnika, mhm. budowanie silników w taki sposób, żeby no jak najmniej wibracji i hałasu przenosiły do kabiny i żeby rzeczywiście można podróżować było szybko i bezpiecznie, dzisiaj powiemy, a kiedyś szybko i cicho. <laughs> I, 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 i być może wtedy Rolls-Royce zauważył, że oho, mhm. wyrasta mi konkurent, który jakby idzie w tą samą stronę i tą samą niszę chce zagospodarować co ja.
Pamiętajmy, że Bentley Boys to nie byli tylko zafascynowani wyścigami młodzi ludzie, tylko to byli przede wszystkim bogaci młodzi ludzie.
Tak, tak.
W związku z czym byli to też potencjalni klienci marki Rolls-Royce.
Tak, zdecydowanie Rolls-Royce, tak.
Rolls-Royce. No i od trzydziestego pierwszego roku Bentley no i jest pod skrzydłami Rolls-Royce'a, tak naprawdę go nie ma, bo, no bo maszyny zostały zniszczone. I, i, i co dalej Rolls-Royce robi z Bentleyem?
No de facto przez kolejne dekady wszystkie modele Bentleya to były po prostu jakby, co się nazywało takie sportowe odmiany Rolls-Royce'a, czyli
Czyli to, co, to, co Frank tobie powiedział, że tu na wieczór, tutaj do, tu na pole golfowe, tak?
tak. Tak, tak, tak. Znaczy, tak mówiąc zupełnie jakby bez okrągłych słów, no to to akurat po angielsku określenie, badge engineering, tak? Czyli na przykład jeżeli mamy powiedzmy Volkswagena Golfa, który jest Skodą Octavią czy Audi A trzy, to tak samo już w latach trzydziestych jeden z najdroższych, najwspanialszych samochodów na świecie, Rolls-Royce, występował dokładnie w takiej samej formie, tylko troszkę zmienionych detalach i podmienionym znaczkiem jak Bentley. I to jest rzecz, która miała miejsce przez wiele lat. Rozwijała się w czasach powojennych, no głównie ze względu na, na problemy firmy Rolls-Royce i jej upaństwowienie, które no, w tym przypadku również doprowadziło do znacznego wyhamowania, wyhamowania tempa rozwoju nowych modeli. W dużym uproszczeniu można powiedzieć, znaczy to jest takie subiektywne, trochę subiektywna moja opinia, ale od drugiej połowy lat sześćdziesiątych do końca lat dziewięćdziesiątych tam się nie działo właściwie praktycznie nic. Tak jak w pięćdziesiątym drugim roku został zaprezentowany model Type R Continental S dwa, który był najszybszym rzeczywiście samochodem swoich czasów, bardzo luksusowym, bardzo pięknym. No, potem właściwie przez lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte pojawiały się nowe modele, zresztą też był Bentley Turbo, bardzo ciekawa, innowacyjna konstrukcja, ale biorąc pod uwagę, że mówimy o trzech dekadach, to działo się tam naprawdę niewiele. I w ogóle te marki wszystkie brytyjskie, czy Mini, czy Triumph, one na początku lat dziewięćdziesiątych, zresztą <laughs> trochę podobnie jak F S O w Polsce, choć z zupełnie innych przyczyn, także stanęły przed, przed takim trudnym wyzwaniem, jak się odnaleźć w tych współczesnych czasach. No, różnica między Bentleyem i Rolls-Royce'em a naszą żerańską fabryką no, była taka, że tam inwestorzy się znaleźli.
Jesteśmy w dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Rolls-Royce ogłasza, że jest w stanie sprzedać swoje udziały. W sensie jest w stanie sprzedać.
Znaczy to ina- yy, znaczy, znaczy nie, nie, znaczy to jest, to właśnie technicznie problem polega na tym, że to nie był Rolls-Royce, tylko to była firma Vickers.
Jeszcze historia jedna, tak? Ja wcześniejszą historię. Vickers, tak.
Vickers, czyli właściciel, właściciel, tylko właściwie właściciel firmy Rolls-Royce Motor Cars.
Firma Vickers, czyli właściciel, tak, właściciel Rolls-Royce'a od...
To jest bardzo ważne. To jest...
Tak, to jest ważne, bo to prowadzi do pewnego transferowego pata, może tak to się da nazwać.
Tak, tak.
E, otóż Vickers ogłasza, że chce sprzedać e, markę Rolls-Royce. E, takim logicznym nabywcą wydaje się być B M W, bo ono już wcześniej, o czym nie wspomnieliśmy, ale to wspomnimy w tej chwili, dostarczało do, i do Bentleyów, i do Rolls-Royce'ów podzespoły, komponenty, czy nawet silniki.
Silniki, głównie silniki, tak.
Głównie silniki. Obie marki, to już bardziej z Rolls-Royce'em, współpracowały też przy, przy, tej, przy tym drugim biznesie Rollsa, czyli silnikach lotniczych. Więc jakby wydaje się, że, że Rolls-Royce trafi w ręce B M W właśnie. B M W oczywiście jest zainteresowana, składa ofertę. Oferuje za Rolls-Royce'a trzysta czterdzieści milionów funtów.
Ale <laughs>
Ale e, nie wiem, czy to dużo, czy mało.
no dzisiaj się wydaje okazyjnie mało, prawda?
Dzisiaj wydaje się tak.
Ale to też pokazuje, w jakiej sytuacji była ta marka.
Ale w tym czasie pojawia się Volkswagen, a, który mówi, że ja dam czterysta trzydzieści milionów funtów.
Tak. Znaczy to nawet dokładnie Ferdinand Piëch, prawda?
Tak, tak. No ale powiedzmy, że jest to, jest to jakby, jest to grupa, grupa Volkswagen.
Tak, jest to grupa, grupa Volkswagen. Ferdinand Piëch, który w tym czasie też buduje sobie takie portfolio marek, bo on w tym samym czasie też choćby Bugatti i Lamborghini także, także kupuje i zamarzone.
Tak. No czterysta trzydzieści milionów funtów to jest więcej niż trzysta czterdzieści milionów funtów.
Matematyka jest nieubłagana.
Matematyka nieubłagana, w związku z czym w ten sposób do Volkswagena trafiają projekty pojazdów, tabliczki znamionowe.
Znaczy właśnie nawet Volkswagen, on de facto myślał, że on kupił firmy, tak.
Myślał, tak. Do tego chciałem dojść. Do tego chciałem dojść. E, Trafia, trafiają właśnie znamionowe modele, zaplecze produkcyjne, administrację, znaki towarowe, czyli właśnie Spirit of Ecstasy, o którym opowiadaliśmy dość długo w poprzednim odcinku, i znak Rolls-Royce.
Mhm.
Natomiast Volkswagen orientuje się, że nie kupił za te czterysta trzydzieści milionów funtów prawa do używania nazwy lub logo Rolls-Royce i Bentley.
No, te... Tak.
Czyli mógł produkować auta, ale nie mógł ich sprzedawać pod tą marką.
Tak. Tak, bo ponieważ prawa do tych marek przez cały czas należały do...
Do Rolls-Royce Holdings, który znalazł się w rękach B M W.
Tak, tak, tak.
Czyli z kolei B M W mogło sprzedawać samochody pod marką Bentley i Rolls-Royce, ale nie mogło ich produkować. Nie miało też zaplecza produkcyjnego i wszystkiego tego, co jest potrzebne do produkcji. Czyli mamy do, do właśnie do czynienia z tym patem e, transferowym. Ty możesz produkować, ale nie możesz sprzedawać.
Który trwał dobrych parę lat.
Ja mogę sprzedawać, ale nie mogę produkować. I ten, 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 ten pat, tak, ten pat y, trwał y, kilka lat, nawet się pojawiły głosy, że w wyniku tego pata obydwie marki po prostu umrą śmiercią naturalną, no bo y, świat nie znosi próżni.
I, i, i to, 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 to zawieszenie sobie trwało. No ale znalazło się wyjście.
Znalazło się wyjście, to znaczy te firmy wzajemnie przez parę lat, od dziewięćdziesiątego ósmego do dwa tysiące trzeciego roku udzielały sobie licencji i zgody na jakby na te <laughs> brakujące im elementy. De facto y, wtedy właścicielem y, Rolls-Royce'a był y, Volkswagen, ale panowie dogadali się między sobą w taki sposób, po prostu po ludzku mówiąc, że, y, Ben, że Volkswagen sobie zostawił Bentleya. Nawet dokładnie powiedział, Volkswagen Ferdynand Piëch powiedział nawet B M W dokładnie, że dobra, zróbmy tak, że wy sobie weźmiecie tego Rolls-Royce'a, ponieważ mnie Rolls-Royce nie interesuje z tego względu, że w tej chwili i tak Bentleye się sprzedają w stosunku dwa do jednego do Rolls-Royce'ów. Więc jeśli o to się ma cała sprawa rozbić, to po prostu te firmy znowu rozdzielimy. Co ja pamiętam, jak to wtedy było rozdzielane, no to jakby to była dla mnie sytuacja, no wydarzenie no niesamowite, tak? Jeżeli mówimy, zobacz jak się zmienia perspektywa, bo w, to była no, sytuacja nowa od siedemdziesięciu latach. Po siedemdziesięciu latach, gdy te firmy jakby były de facto jednością, zostały rozdzielone. Teraz minęło już kolejne dwadzieścia lat, jak ta historia idzie do przodu. Już znowu tyle lat teraz są rozłączone. Rzecz, która dla wielu pokoleń wydawała się nie, jakby zupełnie nie do wyobrażenia. Teraz już mówimy o kolejnych pokoleniach, które nawet nie pamiętają tamtych czasów.
Tak, że, że Rolls-Royce i Bentley to była pod jednym dachem.
Tak, tak. Poszły, poszły firmy w dwóch różnych kierunkach. Co ciekawe, bym powiedział, że zostały zachowane charaktery tych marek. Zobaczcie, mimo tego, że były siedemdziesiąt lat razem, zostały zachowane charaktery nawet z tych poprzednich czasów, bo teraz tak jak się jeździ tymi Bentleyami, to są luksusowe samochody, one są rzeczywiście, zapewniają komfort, ale ja w nich czuję tego ducha Bentley Boysów. One są takie bardziej, tak, no nie?
Boys. Czyli nadal jest, mamy do, do czynienia z strojem wieczorowym i tym bardziej casualowym, chociaż jeżeli spojrzymy na ceny modeli obydwu aut, no to to idzie, tutaj idą porówno.
Są takie zadziorne bardziej. Tak. Spokojnie, tak, spokojnie mogą, mogą ze sobą konkurować.
Idą porówno, no ale dzięki, no oczywiście grupa Volkswagena teraz ma duże kłopoty w związku z tym, co się dzieje w, na rynku europejskim motoryzacyjnym, natomiast no dzięki inwestycjom grupy Volkswagena z jednej strony i B M W z drugiej strony, te, no, ta spuścizna po, po doskonałych konstruktorach i wizjonerach z, z odległej przeszłości została utrzymana i w moim odczuciu obydwie marki Bentley też zachowały swój charakter, chociaż e, mówisz o Bentley Boys, ja cały czas patrząc na nowe modele Bentleya widzę to, co Rolls-Royce zrobił z Bentleyem, czyli sprowadził go do takiej bardziej usportowionej wersji, nawet wizualnie Rolls-Royce'a.
Mm. Mhm.
Być może tylko dlatego, że znam tą historię zbyt długo i dla młodych ludzi czy młodszych ludzi pewnie nie ma to znaczenia, ale to historia Bentleya jest kolejnym przykładem po Rolls-Royce, jak Jak można ratować spuściznę no, mistrzów inżynierii sprzed stu czy nawet więcej lat.
Mhm, mhm, mhm. Mhm. Już nie masz takiej, takiego zbliżenia, nie? I w ogóle powiedziałbym, że miejsce, w którym najlepiej to widać, yy, nie mówiliśmy tego przy Rolls-Royce'ie, a warto też, też to nadmienić, to według mnie nawet nie są same te samochody w środku, tylko to są miejsca, w których one są produkowane. Bentley przez cały czas korzysta z historycznych zakładów w Derby, które były pierwszą lokalizacją produkcji Rolls-Royce'a. No, w wyniku tego całego zamieszania w latach dziewięćdziesiątych ta, te zakłady zostały z Bentleyem. Rolls-Royce musiał sobie znaleźć zupełnie nowy dom, który, który znalazł w hrabstwie, znaczy w posiadłości Goodwood w, w hrabstwie West Sussex. Tam, no właśnie z jednej strony powiedziałbym, że czas się zatrzymał, no ale on się nie zatrzymał. Te produkcje tam, gdzie mają być te technologie produkcji, tam, gdzie mają być nowoczesne, są bardzo nowoczesne, ale tam, gdzie świadczą o jakości i unikatowości, przez cały czas są bardzo tradycyjne i są jak w mało którym innym miejscu na świecie. Teraz mógłbym się długo rozwodzić, bo w jednym i drugim miejscu byłem na linii produkcyjnej Rolls-Royce'a i Bentleya. Dam tylko taki jeden fakt obrazujący, o jakim poziomie jakości i, i mistrzostwu rzemiosła mówimy. Otóż jak byłem w fabryce Bentleya, byłem w miejscu, w którym, wyobraźcie sobie, no rzecz trochę niespodziewana w, w, w takiej fabryce, to znaczy byłem w pomieszczeniu, gdzie były składane zestawy szachowe, zegary z kukułkami, stoły z, in, in, inkrustacji, z inkrustacjami drewnianymi. I tak pytam, o co tu u licha chodzi? Czemu właściwie takie rzeczy są tutaj budowane? Otóż okazuje się, że osoby odpowiedzialne za wykończenie drewnem elementów wnętrza w Bentleyu najpierw spędzają dwa trzy lata na budowie, na ćwiczeniach tego typu.
Wykonują meble, szachy i tego typu rzeczy.
Tak, tego typu rzeczy na wewnętrzne potrzeby firmy, po to tylko, żeby dopiero po takim czasie móc zostać dopuszczonym do wykonywania elementów wnętrza Bentleya.
No, poziom mistrzostwa jest widoczny w obu tych markach. Pewnie widziałeś na jednych z targów w Genewie, też już świętej pamięci wydarzenie. Rolls-Royce na swoim stanowisku prezentował jedną z możliwości wykończenia Rolls-Royce'a jest posiadanie takiego paska malowanego wzdłuż karoserii.
Tak, tak.
Ten pasek jest malowany ręcznie. Tak. Jest tylko kilka osób na świecie, którzy wykonują to ręcznie i widziałem to na żywo i to był akurat Polak.
No.
Wykonuje to posunięcie jednym ruchem ręki, idąc wzdłuż samochodu, lakierem, bezpośrednio na, na lakierze, więc nie wiem, ile on musiał ćwiczyć i co trzeba robić, żeby osiągnąć poziom mistrzostwa.
Tak, wow. No.
No pewnie bardzo dobrze za ten pasek zarabia. Niemniej tak jest to taki poziom mistrzostwa i bardzo dobrze, że te nowoczesne marki, współczesne marki chcą utrzymywać takie marki jak Bentley czy Rolls-Royce.
No i, i że, że też są klienci, którzy chcą te tradycje w pewien sposób, w pewien sposób im mecenasować.
Za tą tradycję zapłacić, no bo mecenasować.
Może.
Tak. Słuchajcie, no bardzo dziękujemy wam za historię o Bentleyu, za jej wysłuchanie um, historii Bentleyu. E, niezmiennie będziemy siedzieć w naszym autoportrecie, autoportretowym samochodzie e, za tydzień w czwartek. Tymczasem bardzo dziękujemy za poświęcony czas i do usłyszenia.
<laughs> Usłyszenia.
Marcin Bałtryk.
Mateusz Żuchowski.
Dziękujemy.